Dzień dobry Państwu. Nie namawiam Państwa do takiej jazdy karkołomnej. Namawiam Państwa do jazdy spokojnej, bezpiecznej, przyjemnej, ale jednocześnie szybkiej.
Marian Bublewicz był dla mnie wzorem i, i, i pozostaje jakimś takim wzorem. Był na pewno wyjątkową postacią, o której nigdy się nie zapomni.
Ja straciłem yy, idola, który na pewno pociągnął, yy, w moim przypadku przynajmniej mnie zaszczepił rajdy.
Życie Mariana było, zresztą tak jak trochę moje, wiecznym wyścigiem. Mm, takiego go zapamiętam i takiego go chcę zapamiętać.
Szkoda, że nie ma go z nami w chwili obecnej. Pewnie e, chciałby się z nami ścigać do dnia dzisiejszego.
Marian miał w sobie mnóstwo pokory, a pokora to jest wspaniała cecha, skromność i pokora.
Pamiętajmy, że był wielki również dlatego, że w normalnym, codziennym, cywilnym ruchu na polskich drogach zawsze świecił przykładem.
Oglądałem programy, w których pokazywał, jak zająć pozycję za kierownicą, jak trzymać ręce na kierownicy. To są rzeczy, które mimo upływającego czasu się nie zmieniają i to są wartości, które warto powielać.
Bardzo chciałbym być takim zawodnikiem jak on i nie tylko ja, ale wielu, wielu zawodników z mojego pokolenia również.